Życie płynie, nie kończy się, przypomina rzekę. Mój umysł jak labirynt, szukam sensu w każdym zakręcie. Czuję ciężar rzeczywistości jak worek z cegłą. Codzienność mnie gniecie, ale wciąż idę twardo. Gdy patrzę w przeszłość, widzę tylko cienie. Dzieciństwo jak film, niekończąca się scena. Każdy moment zapisany w zakamarki pamięci. Ból i radość jak dwie strony tego samego medalu. Niekończąca się opowieść, me życie to gra. Szukam odpowiedzi, choć pytania wciąż trwa. Gubię się w myślach, balansuję na krawędzi. Rzeczywistość to labirynt, niekończąca się opowieść. Ludzie mijają mnie, każdy z nich ma swoją historię. Szybka jak kalejdoskop, zmienia się bez ustanku. Jestem tylko trybikiem w świecie wielkich planów, ale moja opowieść trwa, tyle w niej detali. Każdy wers, każde słowo pisane krwią serca, każda łza wylana to dowód mojej wiary. Nie poddam się w tej podróży przez życie. Niekończąca się opowieść, uczucie nie do pisania. Codzienność mnie uczy, choć czasem jest brutalna. Każdy upadek daje siłę, by stanąć znów pewnie. Przez ciemne dni, przez mgłę i burze. Niekończąca się opowieść, idę wciąż naprzód. Niekończąca się opowieść. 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 Niekończąca się opowieść.
Niekończąca się opowieść.
Znaczy nie, niekończąca się opowieść. Niekończąca się opowieść. Niekończąca się opowieść. Niekończąca się opowieść.
Ludzie mijają mnie, każdy z nich ma swoją historię. Szybka jak kalejdoskop, zmienia się bez ustanku. Jestem tylko trybikiem w świecie wielkich planów, ale moja opowieść trwa. Tyle w niej detali. Kali, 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 kali.
Każdy wers, każde słowo pisane krwią serca, każda łza wylana to dowód mojej wiary. Nie poddam się w tej podróży przez życie. Niekończąca się opowieść, uczucie nie do pisania. Codzienność mnie uczy, choć czasem jest brutalna. Każdy upadek daje siłę, by stanąć znów pewnie. Przez ciemne dni, przez mgłę i burze. Niekończąca się opowieść, idę wciąż naprzód.
Niekończąca się opowieść, niekończąca się opowieść. Niekończąca się opowieść, niekończąca się opowieść. Niekończąca się opowieść, niekończąca się opowieść.